Spółka Play2Chill powstała w 2017 roku. Jeszcze wcześniej działaliśmy pod nazwą Warsaw Games. Głównym obszarem działalności jest produkcja gier. Do tej pory działaliśmy w takim obszarze współpracy z wydawcą. Działaliśmy może nie jako podwykonawca, natomiast tutaj liczyliśmy na finansowanie i wydawanie naszych gier przez zewnętrznych wydawców. Od marca zeszłego roku zmieniliśmy całkowicie podejście. Chcemy tylko i wyłącznie sami produkować nasze gry, sami je wydawać. Oczywiście przy wsparciu marketingowym całej grupy Playway. Jakby kolejnym obszarem, w którym chcemy się rozwijać, jest oczywiście wydawnictwo zewnętrznych deweloperów. Częściowo jest to prawda, natomiast to nie jest tak, że zdecydowaliśmy się iść tylko i wyłącznie drogą symulatorową. Oczywiście nasz główny produkt Motorcycle Mechanic Simulator to klasyczny symulator, oczywiście cross-promowany z największym hitem grupy Playway Car Mechanic Simulator. Tutaj liczymy na to, że przynajmniej częściowo uda się powtórzyć ten gigantyczny sukces. Natomiast w naszym portfolio już zapowiadamy kolejne gry, które nie są stricte z symulatorami. Tydzień temu wypuściliśmy zapowiedź chociażby Aztec Empire, który jest raczej klasycznym city builderem, oczywiście gdzieś tam potocznie nazywany symulatorem budowania, natomiast to nie jest symulator per se, to jest zupełnie inny gatunek. Następna gra, która czeka w kolejce, jest survivalem. Oczywiście można to nazwać symulatorem przetrwania, natomiast nie są to klasyczne mechaniki, nie są to klasyczne symulatory, są to oczywiście gry, rodzaje gier, które cieszą się niesamowitą popularnością i raczej w tym kierunku chcemy zmierzać, ale nie tylko drogą symulatorową. W pierwszej kolejności wszystkie nasze gry trafiają na PC. Badamy tutaj potencjał sprzedażowy od samego początku. Nie chcemy tworzyć portów równolegle, natomiast wszystkie nasze gry są tak przygotowywane, żeby bardzo łatwo można było je przeportować, czy to wewnątrz w zespole, czy zlecając gdzieś na zewnątrz, żeby ten proces był szybki. Ale odpowiadając krótko na pytanie, najpierw PC, później w przeciągu pół roku wszystkie konsole i chcemy tutaj pokrywać pełne spektrum konsol.
Główne przeznaczenie środków to oczywiście ukończenie naszej głównej produkcji, naszego flagowca Motorcycle Mechanic Simulator. I tutaj trafia faktycznie większość tych środków, plus oczywiście marketing tego tytułu. Troszeczkę mniejsza część, nie pamiętam dokładnie, może 120 tysięcy trafiło na rozdysponowanie, na przygotowanie właściwie preprodukcji, znalezienie w tym czasie, kiedy trwa development MMS-a, znalezienie kolejnego obiecującego tytułu. Tutaj zrealizowaliśmy już 3 preprodukcje, dwie naprawdę bardzo dobrze się zapowiadają, więc tutaj będziemy mieli nie lada wyzwanie, żeby wybrać jeden dobrze zapowiadający się tytuł, ale z tego tylko pozostaje się cieszyć, że gracze bardzo fajnie reagują na nasze pomysły, bardzo dobrze się wishlistują, te społeczności są naprawdę duże. I oczywiście część środków została przeznaczona na przygotowanie debiutu, na wszystkie te sprawy związane z debiutem na rynku New Connect i mamy nadzieję, wszystko na to wskazuje, że który odbędzie się tak naprawdę niebawem. Liczymy tutaj na listopad. W całym procesie wspiera nas INC SA. Tutaj wszystkie dokumenty już właściwie są przygotowane. Czekamy na uchwały KDPW, dematerializujemy akcje i składamy wszystkie dokumenty na GPW, czekamy na ich rundę pytań. Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Mamy nadzieję, że ten proces przebiegnie sprawnie i faktycznie debiut nastąpi w listopadzie. Po spółce, po debiucie przede wszystkim można się spodziewać oczywiście na początku startu prologu naszej flagowej produkcji Motorcycle Mechanic Simulator. W marcu mamy zaplanowaną premierę już tej gry. Wszystko wskazuje na to, że ten termin zostanie dotrzymany. Development jest w zaawansowanej formie. Jeszcze w październiku liczymy na udostępnienie wstępnej wersji demo graczom i tutaj zbadanie tego potencjału, tak naprawdę uzyskania jak największego community, żeby pomogło nam w tej końcowej fazie w developmencie. W późniejszej fazie mamy oczywiście zaplanowane dalsze preprodukcje, wyłonienie kolejnego tytułu, wdrożenie go do produkcji. Zaczęliśmy też rozmowy z zewnętrznymi deweloperami i promowania ich tytułów, zbadania potencjału, więc nie wykluczamy tutaj ruszenia spółek zależnych, dla których będziemy wydawcą.